Reprint numer 5404, strona 55. Niedbałe życie formą bluźnierstwa. Nie bierz imienia Pana Boga Twego nadaremno. Druga Księga Mojżeszowa, rozdział 20, werset 7. Powyższe przykazanie nie było dane poganom, gdyż Pan nie zajmował się wówczas światem. Ono było dane narodowi żydowskiemu, który miał społeczność z Bogiem przez przymierze zakonu. Wierzymy, że wielu Żydów usilnie starało się stosować do danych im 10 przykazań, zachowanie których znaczyło dla nich życie, zaś pogwałcenie ich oznaczało śmierć. Wszystkie ich wysiłki zawiodły i oni nadal umierają. Choć wielu Żydów starało się stosować do przykazania przytoczonego w naszym tekście, jednak święty Paweł mówi o Żydach, że przez nich poganie bluźnili przeciw imieniu Bożemu. Nie mamy przypuszczać, że apostoł mówi tu o bluźnierstwie w ścisłym tego słowa znaczeniu. Bluźnierstwo przeciwko Bogu było uważane przez Żydów za coś okropnego. Nawet rodzic, gdyby usłyszał swoje własne dziecko bluźniące Bogu, miał polecenie, aby takie dziecko ukamienować. Wnioskujemy, że myślą apostoła Pawła było, że Żydzi swoim złym postępowaniem bluźnili przeciw imieniu Bożemu przed światem. Żydzi mienili się być ludem Bożym. Jeżeli więc pomimo boskich instrukcji i opieki czynili oni rzeczy uwłaczające Bogu, to tym sposobem bluźnili Jego imieniu. Chociaż 10 przykazań nie były dane Kościołowi, to jednak są one przykazaniami i dla nas, gdyż poświęciwszy się, mamy starać się poznawać Jego wolę, nawet dokładniej niż określa ją litera Jego słowa. To też pomimo tego, że Kościół nie jest pod przymierzem zakonu, znajdujemy się jednak pod ogólną instrukcją 10 przykazań. Dlatego też apostoł mówi, że ona sprawiedliwość zakonu, istotne znaczenie zakonu, bywa wypełniona w nas, którzy nie według ciała chodzimy, ale według ducha. Jest rzeczą nie do pomyślenia, aby prawdziwe dziecko Boże, prawdziwy naśladowca Chrystusa, rozmyślnie brał imię Boże nadaremno.
Najwidoczniej więc literalne znaczenie tego przykazania nie może stosować się do nas, ponieważ od kiedy staliśmy się dziećmi Bożymi i otrzymaliśmy Jego Ducha, myśl o zniesławieniu imienia Bożego jest od nas bardzo daleka. Jednak jak Żydzi zniesławiali imię Boże swoim złym życiem przed poganami, tak też zachodzi niebezpieczeństwo, że chrześcijanie mogą to czynić przez swoje lekkomyślne życie. Pismo Święte wskazuje, że niebezpieczeństwo tego rzeczywiście istnieje. Nasz Pan mówi o pewnych ludziach, którzy przy Jego wtórym przyjściu będą mówić: Panie, Panie, i zażeśmy w imieniu Twoim nie prorokowali i w imieniu Twoim diabłów nie wyganiali i wiele cudów nie czynili? Pan im jednak powie: nie znam was. Oni zwodzą samych siebie. Nie weszli oni do owczarni drzwiami. Nie byli też przez Pana uznani za Jego owce. Pomiędzy nimi znajdzie się może wielu z tych, którzy zajmowali się filantropią i pracą związaną z reformą społeczną. Tysiącletnie panowanie Chrystusa będzie czasem, w którym zgodnie z zarządzeniem Bożym zaprowadzone będzie prawdziwe dzieło reformy. Teraz zaś Bóg przez swoje obietnice działa w sercach swego ludu, szukając tych, których te obietnice pociągną i zbliżą do Niego. Tym sposobem Bóg powołuje maluczkie stadko szczególnych ludzi, którzy mają być współdziedzicami Chrystusowymi w Jego Królestwie. Nie bierzmy imienia Pańskiego nadaremno. Rozważając tę sprawę w taki sposób, wierni powinni uważać, aby mieniąc się być naśladowcami Chrystusowymi oraz ludem Bożym i chrześcijanami, nie brali imienia Pańskiego nadaremno. Byłoby o wiele lepiej, gdyby wielu z nominalnych chrześcijan wcale nie przyjmowało tego imienia. Jedynymi, którzy mogą we właściwy sposób brać imię Boże, są ci, którzy naprawdę stali się Jego uczniami. Jedynym warunkiem stania się uczniem Chrystusowym jest podjęcie swego krzyża i naśladowanie Pana, złożenie swego życia, oddanie swej woli. Choć przykazanie to nie było dane duchowemu Izraelowi, widzimy jednak, że duch tego przykazania może być zastosowany i do nas. Przyjęliśmy imię Chrystusa za swoje. Wyznajemy, że jesteśmy członkami ciała Chrystusa.
Święte imię głowy należy do wszystkich członków jego ciała. Zacne imię oblubieńca należy do jego oblubienicy. Myśl ta powinna pobudzić nas do czujności, abyśmy tego tak zacnego imienia nie brali nadaremno, abyśmy umieli należycie ocenić wielki przywilej, zaszczyt oraz odpowiedzialność płynącą z naszego stanowiska jego przedstawicieli i ambasadorów na ziemi. Starajmy się więc postępować ostrożnie, zwracając pilnie uwagę, aby temu świętemu imieniu nie przynosić żadnej, choćby najmniejszej ujmy, ale przeciwnie, starajmy się raczej, aby czcić je i wielbić wszystkimi naszymi myślami, słowami i czynami. Jakimiż wy macie być w świętych obcowaniach, w zachowaniu się i pobożnościach? Jako ten, który was powołał, święty jest, i wy bądźcie świętymi we wszelkim obcowaniu. Dlatego, że napisano: świętymi bądźcie, iżem ja jest święty.